Tutaj mamy Pro Evolution Soccer sześć, natomiast Ekstraklasę patch mamy z sezonu dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem dzięki uprzejmości Belmondziarza, który ten patch ogarnął. Chłop go gdzieś wygrzebał, nie wiadomo gdzie, e, gdzieś go znalazł. E, po tylu latach nie jest łatwo znaleźć patch z tamtych czasów. W ogóle jest osiemnaście drużyn w tej lidze, więc oprócz tego, że jest szesnaście z Ekstraklasy, to są jeszcze dwie dodatkowe. No i w takim formacie będzie trzeba to grać, więc dziewięć meczów każda kolejka. No i mamy Ekstraklasę dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem na kanale Kolejna Kariera w PESie sześć. To będzie czysta przyjemność grać w PESa sześć, tą Ekstraklasę i zapowiada się ona bardzo fajnie. Mam nadzieję, że ten sezon będzie ciekawy, zatem żeby już nie przedłużać, to lecimy. Koncentrujemy się na Ekstraklasie sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem w PESie sześć. Zaczynamy w Chorzowie, Ruch Chorzów, Wisła Płock. Pierwsza kolejka nowego sezonu Ekstraklasy. No może teraz! No, to jest okazja dla Ruchu i nie ma bramki, ależ było groźnie. Wracamy do Chorzowa, zaczynamy drugą połowę. Troszkę ryzykownie rozgrywa tę piłkę, no i kończy się to błędem. Będzie okazja teraz Geworian. Świetne rozegranie teraz do Balarza. Balarz na pole karne, okazja dla Ruchu. Chodzi ta piłka między graczami Ruchu, ale nie mają pomysłu na ten atak. Bezbramkowy początek tego sezonu Ekstraklasy w Chorzowie. zero do zera. G K S Bełchatów, Legia Warszawa. Mocny rywal na początek. G K S Bełchatów rozpoczyna. Okazja dla Legii Radowicz. Roger również jest piłkarzem, któremu naprawdę ciężko jest futbolówkę zabrać. Legioniści, Sapela broni. Szansa dla Legii, ależ było blisko. Kostri świetnie rozegrał z Wróblem. Wróbel, osamotniony tutaj Wróbel, wpada w pole karne. Wróbel, Wróbel, Kostli nie doszedł do tej piłki, szkoda. Jakby nie wierzył, że Legia zostawiła mu taką lukę, ale teraz będzie okazja Sapela. Fatalny błąd Sapeli, co tutaj się dzieje? Nie ma bramki. Ta Jezus Maria! Co zrobił Radowicz? No i koniec spotkania. Nie możemy się doczekać bramek w Ekstraklasie w tym sezonie. Nie padły w Chorzowie, nie padają w Bełchatowie. Arka Gdynia rozpoczyna sezon na własnym stadionie, a rywale Marki dzisiaj Wisła Kraków. Zaczynają gospodarze. Jak będzie w Gdyni? Czas pokaże. Na razie Arka z pierwszym strzałem na bramkę w tym spotkaniu. Marcin Chmiest bardzo niecelnie w roli ofensywnego zawodnika. Proszę, jak obiega Bastera. Bezradny Marek Baster. Baszczyński na pole karne. Okazja dla Wisły. Mamy pierwszą bramkę w Ekstraklasie w tym sezonie. Radosław Matusiak. No i Marcin Baszczyński znakomicie włączył się tutaj w akcję ofensywną. Dośrodkowanie na pole karne, osamotniony Matusiak precyzyjnie uderza głową. Teraz Wiślacy Brożek, ależ ogrywa tutaj znakomicie do Matusiaka. Matusiak kontra Sobieraj, bezradny jest Sobieraj. Matusiak, co robi Matusiak? Matusiak! Będzie okazja na drugą bramkę. Marek Zieńczuk. Ajajaj, było blisko, ale słupek obity.
Ponownie Marek Zieńczuk, rzut rożny na pole karne. Ojojoj, dwa do zera. Ależ tam wszedł. Paweł Brożek nie dał szans Arce na obronę. Doskonałe dośrodkowanie Zieńczuka. Brożek wchodzi jak w masło. Teraz Cantoro, Cantoro przed szansą. Cantoro szuka pozycji do strzału, jednak Zieńczuk na pole karne trzy do zera. Ależ tutaj Wisła kara dzisiaj Arkę Gdynia. Wszystkie gole Wiślacy strzelają z główki. Brożek. Teraz Ława, co wymyśli Ława? Może dośrodkowanie, jest tutaj ktoś? No jest, ale ten strzał to był strzał rozpaczy Olgierda Moskalewicza. Ładnie tutaj przedziera się zawodnik z Gdyni, no będzie szansa. Była szansa. Nie znaczy, że nie jest niemożliwe. Może teraz. Świetne wyjście Karwana, Karwan! Doliczony czas gry nie trwa długo, bo nie ma też za bardzo czego doliczać. Wisła gładko pokonuje na inaugurację Arkę Gdynia. Stadion w Wodzisławiu troszeczkę się rozrósł. Odra Wodzisław gości na inaugurację Łódzki Klub Sportowy. Już nie czekamy, już zaczynamy. Odra Wodzisław, Micański do Sochy. Jednak faulowany był jeden z zawodników gości. Nie wiem do końca, co tam się wydarzyło. Okazja dla L K S-u. Może druga połowa ożywi to widowisko. Powiedzi, ale daleka jeszcze droga do bramki. Choć teraz Świątek będzie miał okazję. Świątek kombinuje tutaj Odra, jak to zatrzymać. Jest szansa wreszcie, Jovinho. Teraz będzie miał okazję Sikora. To jest ten moment. Sikora! Mila. To jest ta szansa chyba. No i koniec meczu. Nie były to wielkie zawody. Podział punktów w Wodzisławiu. Stadion w Zabrzu i miejscowy Górnik, który podejmuje dzisiaj Widzew Łódź. Dawid Jarka, Konrad Gołoś i ruszamy z Ekstraklasą w Zabrzu. Rozgrywa Górnik bardzo dobrze. Szansa dla Górnika i jeden do zera. Mamy to! Górnik Zabrze prowadzi, Dawid Jarka autorem bramki. Fantastyczny początek sezonu w Zabrzu. Poleoni teraz Kłos na pole karne, szansa dla Widzewa, było blisko. Doskoczyć do Gustavo to się nie udaje. Gustavo utrzymuje się Widzew przy piłce, szansa dla Widzewa, Masłowski jeden jeden. Łukasz Masłowski, no trzeba przyznać, po profesorsku, spokojnie na długi słupek i Widzew wraca do gry. Ależ uderzenie teraz na bramkę Widzewa, doskonała okazja Górnika. Była tam szansa na bramkę. Górnik w opałach, ale się utrzymują. Bajić nie zobaczy już, jak skończy się ta sytuacja. Sędzia przerywa mecz. Dwie szybkie bramki w tym spotkaniu. To dwie jedyne bramki, podział punktów i kolejny remis w tej kolejce. Jak na razie tylko jeden mecz rozstrzygnięty na korzyść. Polonia Bytom kontra Groclin Grodzisk Wielkopolski. Kolejne spotkanie pierwszej kolejki. P E S sześć, Ekstraklasa. Zieliński podstawek. Zaczynają gospodarze.
Szansa teraz dla Groclinu, Muszalik. Muszalik, okazja dla Groclinu, świetnie z najwyższym trudem Peskowicz, ale bardzo ładna interwencja. Ale radzi sobie Polonia tylko na moment. Jeszcze okazja i bramka dla Groclinu. jeden do zera. Piotr Rocki wykorzystał moment zagapienia. Błąd w rozegraniu, niepotrzebna strata, dopada do piłki Rocki. Bez zastanowienia uderza na bramkę, no i nie sięgnął piłki Peskowicz. jeden do zera, faworyt prowadzi. Nie sobie radzi Rocki, jest Muszalik. Paweł Stano nie radzi sobie Muszalik. Peskowicz, szansa na drugą bramkę i jest dwa do zera. Bezradna Polonia Bytom. Iwanowski cieszy się z bramki. No i Groclin dominuje jak na razie w tym spotkaniu. Nie było asekuracji. Iwanowski dobija piłkę do pustej bramki. dwa do zera. Jest Rocki. Groźna okazja Rocki. I też przekłada się to na obraz gry i na to, jak ten zespół walczy. Ajajajajaj, bardzo groźnie. Jakiejś takiej doszczętnej kompromitacji. No i to może się udać. Grzegorz Podstawek mógł dać teraz Polonii choćby bramkę honorową w tym spotkaniu. Iwanowski i koniec meczu. Pewne zwycięstwo Groclinu w Bytomiu na inaugurację sezonu. Dwie szybkie bramki i było po meczu. Polonia nie była w stanie dziś nawiązać walki z wyżej notowanym rywalem. Jagiellonia Białystok, Zagłębie Sosnowiec. Kolejne spotkanie pierwszej kolejki Ekstraklasy. Pełny stadion w Białymstoku. Kibice głodni piłki. Sotirowicz, Sotirowicz przejmuje piłkę, Wuk Sotirowicz. Będzie strzał z dystansu. Jest strzał z dystansu, ale bardzo niecelny. Radzi sobie Jagiellonia. Jeszcze Chwalibogowski, ale świetnie ograł Chwalibogowski. To jest szansa dla Zagłębia. No i bardzo dobra okazja teraz dla Berlińskiego. Berliński tuż nad bramką. Piłkarze z Zagłębia też na początku drugiej połowy. Teraz okazja dla nich i bramka nie! Jeszcze szansa Banaszyński. Tylko odprowadził piłkę wzrokiem. Poprzeczka ratuje go po strzale. No nie Olszara, on dobijał tą piłkę. Alexisa i kolejna okazja dla Zagłębia. Jeszcze, jeszcze szansa po raz kolejny. Poprzeczka ratuje Banaszyńskiego. Zakończy się ta akcja strzałem, tak się nie dzieje. Teraz błąd w ustawieniu, zbyt pochopnie wyszedł i Sebastian Olszar, sam na sam Olszar. Banaszyński dzisiaj nie popełnia błędów. Powoli się nam rozkręca Ekstraklasa w tym sezonie. Sędzia bez litości kończy ten mecz. Niestety zero do zera w Białymstoku. Trzeci, czwarty bezbramkowy remis. Cracovia, Kraków, Lech, Poznań. Stadion przy ulicy Kałuży w Krakowie. Gości dziś po raz pierwszy w tym sezonie Ekstraklasę. Przeciwnik nie byle jaki. Lech Poznań. Na pewno gospodarze chcieliby dobrze zacząć ten sezon, ale o gościach można powiedzieć dokładnie to samo. Szansa dla Cracovii, Dudzic! Szybkość Marcina Zająca teraz może być kluczowa. Marcin Zając, przy nim zawodnik Cracovii, nie do zatrzymania jest Zając, ale czujny Cabaj. No i Cracovia utrzymuje się przy piłce, ładne rozegranie Cracovii, świetne wejście, szansa!
Oj, błąd teraz Polczaka, będzie szansa, Kikut! Bardzo groźnie. I tuż obok. No i Enriquez sobie radzi. Koniec meczu. Kolejny bezbramkowy remis w tej kolejce. Tym razem w Krakowie. Stadion w Kielcach i Kolporter Korona w ulewnym deszczu wita nowy sezon Ekstraklasy. A na tą imprezę powitalną zaprosił dzisiaj Zagłębie z Lubina. Zaczynają gospodarze z Kielc, Marcin Robak, Edi Andradina. Ładne wejście w pole karne, uderzenie na bramkę, jeszcze szansa Andradina! I fantastycznie Janukiewicz. Teraz szansa dla Kielc i fantastycznie po raz kolejny Janukiewicz. Celnie na bramkę, może na krótko rozegrany rzut rożny coś pomoże. Ładne uderzenie, ale w środek bramki Janukiewicz broni bardzo dobrze. Oj, szansa teraz dla Zagłębia. Iwański wypuszcza sobie piłkę Maciej Iwański, ale utrzymał się przy niej. Teraz Piotrek Włodarczyk. Włodarczyk! Bardzo blisko szczęścia. Edi Andradina i bramka! No w końcu doczekała się Korona. Kiedy już myślałem, że ten moment nie nadejdzie, niezawodny Edi Andradina daje prowadzenie gospodarzom. Włodarczyk, no to tym razem może celnie? Znowu nie. Wojciech Kowalewski. No i koniec. Jeden jedyny gol Ediego Andradiny dał Koronie zwycięstwo. osiemdziesiąta siódma minuta meczu. Kluczowa dla tego spotkania. Nie był skuteczny dziś Piotr Włodarczyk, no i Zagłębie wraca do domu z niczym. Po pierwszej kolejce liderem Wisła Kraków, drugi Groclin i trzecia Korona. Te trzy drużyny odniosły zwycięstwo w tej kolejce. E, odpowiednio trzema, dwoma i jedną bramką pokonując swoich rywali. Lustrzane odbicie tej sytuacji mamy na dole, a więc Zagłębie Lubin, Polonia Bytom i Arka Gdynia zamykają tabelę. Więcej po pierwszej kolejce nie można za bardzo powiedzieć. Jeśli chodzi o strzelców, liderem Paweł Brożek, jedyny, który w tej kolejce zdobył więcej niż jedną bramkę, a w asystach Marek Zieńczuk, z tego dokładnie samego powodu, z którego Brożek jest liderem klasyfikacji strzelców. P E S sześć, nowy sezon Ekstraklasy na kanale Kolejna Kariera. Jeżeli podoba Ci się P E S sześć i ta Ekstraklasa, to nie zapomnij dać łapki w górę, żebym wiedział, że trzeba robić kolejne kolejki, a w komentarzu napisz: Belmondziarz jest szefem.